Przedwczoraj upłynęła 10. rocznica, gdy pan marszałek województwa Władysław Ortyl objął to stanowisko. Chcielibyśmy mu złożyć gratulacje i życzenia z tej okazji.
Proszę Państwa, to szybko, myślę, minęło. Ja no, moglibyśmy podsumować, moglibyśmy przytaczać różne przykłady, różne rzeczy, ale myślę, że jedno jest ważne. Demokracja, system, który musiał zadziałać, zadziałał. Rozpoczęliśmy wtedy pracę w 2013 roku, 27 maja. Tak się to też składało, że to jest dzień związany z świętem samorządu, także było kilka takich ważnych wydarzeń. Przypominam sobie te wszystkie rozmowy, te wszystkie spotkania. No i wreszcie też muszę powiedzieć, że tu jest kwestia też tego zaufania, którym mnie obdarzono. Człowieka, który nie był radnym, prawda, w tym momencie i stawał na czele zarządu. To jest też pewne oczywiście wyzwanie.